Tak się rozdzwoniło.
Co godzinę, nie? Się uruchamia?
Nie, nie.
A czym się
Czy to jest
One, one tylko y,
uruchamia?
od święta?
uruchamiają się tutaj, wiesz, to nie, nie dzwoni się tak, jak kiedyś się dzwoniło, tylko wszystko teraz to jest elektrycznie i dzwonią tylko na większe święta, na rezolekcję, na święta y, Trójcy Świętej właśnie, jak jest
Aha.
Ej, mama, tam są gołębie dwa.
w farze ostatnio było, to nawet miałam turystów akurat na, na dole, oglądaliśmy film i dzwony się rozbiły, <laughs> więc zaczęły bić dosyć mocno, ale było akurat bardzo y, y, w tym miejscu, w którym oglądaliśmy film, było takie zaciszenie, więc dało się oglądać nawet film.
Mhm.
Więc tak.
I jeszcze niech mi pani powie, ten z prawej się nazywa?
Sprawy to jest Stanisław Biskup Męczennik, Królowa Maryja Polski, trzeci Andrzej Bobola i czwarty to jego imię to Kazimierz.
Tak?
Ja tak mam.
Cztery, tak. One Tylko troszkę bardziej w dół, o tak. Bardzo, bardzo blisko. Jeżeli zobaczymy przez lunetę. Widzisz?
A wyżej masz klasztor, tam gdzie jeździły na
Widzisz. Jakieś ptaki latają?
Eee, muszę wypatrować. Wypatruj. A co jest? No dobra,
I pozamyka wszystkie okna.
Zobacz, to widać rynek cały. A do czego te kolce są?
E, tu <laughs> gołębie nam się przysiadały i
No. Działa?
działa, naprawdę działa, bo wcześniej jak gołębie to było wtedy, a fajnie. Jedno zostawiliśmy, bo jak mieliśmy stółki, to
Ciekawe.
jest, tak.
Widzę tamten budynek to jest.
Widzisz niebieską arkę leżajska.
Takie największe
No.
to, co jest dobrego, to już biały gaz, kierownika już ma.
Schodzimy, schodzimy już na dół.
<laughs>
Już tak. Na dół.
To chodź mi pomożesz pogasić, pozamykać te rolety.
O!
Tak.
Jakim guzikiem napisz.
To chodź. Chodź, bo muszę ci wziąć na ręce. Dam radę? E, ty leciutki jesteś. Kliknij. Pięknie jest, zobacz,
Ja tak.
A teraz zamykaj.